Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce. Obmyj mnie i uświeć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał, życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie, umiłował Jezus, tylko Jezus Panem jest.
W imieniu rodziców, rodziców chrzestnych, opiekunów prosimy o udzielenie sakramentu bierzmowania naszej młodzieży.
Zapraszam do wspólnej modlitwy, a księdza arcybiskupa proszę o odprawienie mszy świętej w intencji kandydatów do bierzmowania, ale też naszej parafii.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Prosić wszystkich, abyśmy tę młodzież, która przystępuje do sakramentu bierzmowania, otoczyli naszą szczególną modlitwą, prosząc, by Duch Święty na nich zstąpił i udzielił im swoich darów.
Panie, zmiłuj się nad nami, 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 zmiłuj się nad nami.
Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły, i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Oto Słowo Boże.
Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię.
Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię.
Błogosław duszo moja Pana. Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Ziemia jest pełna Twoich stworzeń.
Czcigodny Ojcze, Kościół Święty prosi przeze mnie o udzielenie sakramentu bierzmowania zgromadzonej tu młodzieży z parafii Narodzenia Pańskiego w Przejazdowie.
Czy młodzież ta wie, jak wielkie dary otrzymuje w tym sakramencie i czy przygotowała się należycie do jego przyjęcia?
Jestem przekonany, że wszyscy przygotowali się do bierzmowania, uczestniczyli bowiem przez szereg dni w słuchaniu Słowa Bożego i wspólnej modlitwie oraz przystąpili do sakramentu pokuty.
Droga młodzieży, powiedzcie przed zgromadzonym tutaj Kościołem, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie.
Pragniemy, aby Duch Święty, którego otrzymamy, umocnił nas do mężnego wyznawania wiary i do postępowania według jej zasad. Amen.
Może nie będzie tego szumu, tak jak w wieczerniku, może nie będzie tych ognistych języków, ale ten Duch Święty pomaga nam, abyśmy mówili dzisiejszymi językami. Jakimi to językami dzisiaj mówimy? No właśnie, kiedy zapytałem, młodzież od razu odpowiedziała. To język miłości, to język przebaczenia, to język dobroci, to język braterstwa, to język przebaczania. To są języki, którymi dzisiaj potrzeba, byśmy wszyscy mówili. Droga młodzieży, zanim otrzymacie Ducha Świętego, wspomnijcie na wiarę, którą wyznaliście na Chrzcie Świętym, albo którą wasi rodzice i chrzestni wyznali razem z Kościołem w dniu waszego chrztu. Dzisiaj chcemy tę wiarę odnowić i dlatego pytam każdego z was, czy wyrzekasz się szatana wszystkich jego spraw i zwodniczych obietnic?
Wyrzekam się.
Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzę.
Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca?
Wierzę.
Czy wierzysz w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, którego masz dzisiaj otrzymać w sakramencie bierzmowania, tak jak apostołowie otrzymali go w dzień Pięćdziesiątnicy?
Wierzę.
Czy wierzysz w Święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzę.
Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Jezusie Chrystusie, Panu naszym.
Amen.
Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogi, Przyjdź, dawco łask drogi, przyjdź światłości sumień.
Najmilsi prosimy Boga Ojca Wszechmogącego, aby łaskawie zesłał Ducha Świętego na te przybrane dzieci swoje, odrodzone już na chrzcie do życia wiecznego. Niech Duch Święty umocni je swoimi darami i przez swoje namaszczenie upodobni do Chrystusa, Syna Bożego.
Amen.
Ześlij na nich Ducha Świętego Pocieszyciela. Daj im ducha mądrości i rozumu, ducha rady i męstwa, ducha umiejętności i pobożności. Napełnij ich duchem Twojej bojaźni. Przez Chrystusa Pana naszego.
Duchu Święty, powiej wiatrem i z mocą na nas stąp. Bądź miłością w naszych sercach. Światłem ogarnij nas, daj nowe oczy, ześlij swój ogień i jedność z Tobą daj.
Za Kościół Boży, aby zgromadzony przez Ducha Świętego wzrastał i rozwijał się w jednej wierze i miłości aż do powtórnego przyjścia Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za obecnego wśród nas księdza arcybiskupa Tadeusza, aby umocniony łaską Ducha Świętego mógł nadal gorliwie służyć Kościołowi gdańskiemu i powszechnemu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O sprawiedliwy pokój w Ukrainie i wszystkich częściach świata, który będzie owocem nawrócenia serc ludzkich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich, którzy przygotowywali nas do przyjęcia sakramentu bierzmowania, aby dzięki ich świadectwu i zaangażowaniu nasza postawa wydawała codzienne owoce wiary i miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas, młodzież, która dziś przyjęła sakrament bierzmowania, aby spośród niej Duch Święty wzbudził nowe powołania do naśladowania Chrystusa w służbie Kościołowi, w kapłaństwie, życiu zakonnym i sakramentalnym małżeństwie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za rodziców, świadków oraz wszystkich, którzy kształtowali naszą wiarę, aby Pan napełniał ich swoją łaską i wynagradzał trud ukazywania nam właściwych dróg życia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas wszystkich tu zgromadzonych, aby radość zesłania darów Ducha Świętego ożywiła naszą wiarę w codzienności i budziła siłę do dawania świadectwa własnym życiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Drogi księże arcybiskupie, w imieniu wszystkich bierzmowanych chcielibyśmy podziękować za udzielenie nam sakramentu bierzmowania. Prosimy o poświęcenie krzyżyków, które będą świadectwem naszej wiary, a my zobowiązujemy się do życia w przyjaźni z naszym Panem Jezusem Chrystusem.
W imieniu rodziców, dzieci dziękujemy za przygotowanie, za serce, za ten głos surowy, który czasem był, ale za cierpliwość przede wszystkim. Dziękujemy bardzo. I jeszcze jedno podziękowanie dla pani Kasi, która tu wszystko scala, pomaga, wspiera, zarządza. Także dziękujemy całym sercem za pomoc w przygotowaniu.
Księże arcybiskupie, bardzo dziękujemy i to w imieniu, mówię, całej naszej społeczności parafii Narodzenia Pańskiego w Przejazdowie. I zapraszamy częściej.